W odległych światach, w cieniu prozy życia spotkały się dwa istnienia, wczoraj obce, nieznane, dzisiaj magia je splata, bo słowa jak zaklęcia, co w sercach grają, moc wielką połączenia niewidzialną nicią mają. On budzi się z porannym snem, jak z mgły wyłowiony, łapiąc w pośpiechu jego przesłanie, gdzie zapach czekolady i kawałek świata rozświetlony w dłoni trzyma tabliczkę, co tajemnicę skrywa, lecz dylemat taki, czy mleczna, czy gorzka, nieznane w jej sercu wciąż się kryje. Gdy on jeszcze w otchłaniach nocy, ona gdzieś dalej z pożadaniem ranka smakuje. Jej to polany, łąki i śpiew ptaków, ach, istnień tak wiele, ona to czuje. Widząca piękno w każdym listku, w każdym oddechu i życia biegu, dzieli się tym blaskiem z innymi magicznymi słowami w wersach zachwytu. Dwie dusze, dwa światy, a jednak jedno tętno. W słowach zaklęte klucze, w tęsknocie ukryte tło. Czy to marzenia, czy tęsknoty, czy jeszcze inne coś? Łączy ich niewidzialny most, co w sercach się rodzi. W światłach księżyca, w cieniu nocy znajdują ścieżki, które wiodą do siebie, choć odległość jak ocean, jak bezkresny szlak. Słowa są mostem, co łączą dwa światy, przypadek to los czy inny znak. On słyszy w słowach melodię, co w duszy gra, w poszukiwaniu sensu w każdym wersie, w każdym takcie. Tajemnica jej słów, jak przestrzeń bez końca, klucz do jej świata, co wciąż się ukrywa za zasłoną.
Ona widzi piękno tam, gdzie inni przeoczą, słowami maluje obrazy, co rozświetlają mrok. W jej oczach refleksja, jak tafla czystej wody, dzielenie się tym światłem to jej najdroższy skarb.
Dwie dusze, dwa światy, a jednak jedno tętno. W słowach zaklęte klucze, w tęsknocie ukryte tło. Czy to marzenia, czy tęsknoty, czy jeszcze inne coś? Łączy ich niewidzialny most, co w sercach się rodzi. W światłach księżyca, w cieniu nocy znajdują ścieżki, które wiodą do siebie, choć odległość jak ocean, jak bezkresny szlak.
Słowa są mostem, co łączą dwa światy, przypadek to los czy inny znak.
Pod księżycową piosenką w zaklętym śnie odkrywają tajemnice, które w słowach tkwią. W tej odległości, co dzieli czas, przestrzeń, znajdują siebie jak dwie dusze zbłąkane, co się w tęsknocie splatają. Dwie dusze, dwa światy, a jednak jedno tętno. W słowach zaklęte klucze, w tęsknocie ukryte tło. Czy to marzenia, czy tęsknoty, czy jeszcze inne coś? Łączy ich niewidzialny most, co w sercach się rodzi. W światłach księżyca, w cieniu nocy znajdują ścieżki, które wiodą do siebie, choć odległość jak ocean, jak bezkresny szlak.
Słowa są mostem, co łączą dwa światy, przypadek to los czy inny znak.
I choć dzieli ich czas i przestrzeń, ich serca biją jednym rytmem. Na skrzydłach słów i marzeń spotkają się tam, gdzie kończy się odległość.